Nazywali go apostołem oszczędności. Dobrymi współpracownikami Franciszka Stefczyka byli wiejscy proboszczowie, ludzie cieszący się autorytetem i, co było nie mniej ważne, wykształceni. Spółdzielczość nabierała więc cech ruchu odnowy moralnej, była też odbierana jako działalność patriotyczna.
Jeżeli mowa o doktorze Franciszku Stefczyku, to można powiedzieć, że był to człowiek y, takiego codziennego czynu, często niezauważanego, ale czynu, który przypomina taką pracę pozytywistyczną, pracę u podstaw, pracę, która polega na tym, że, że y, trzeba się pochylić nad każdym, trzeba każdemu wytłumaczyć, każdego edukować, y, namawiać y, i czekać cierpliwie na owoce y, tego, co się jakby sieje. To, to mu się udało. Z drugiej strony jest to wielki patriota. Jest to człowiek, który bardzo wyraźnie widział w kasie także, y, y, dostrzegał y, pewne możliwości szerzenia polskości, ale nie takiej polskości ciasno rozumianej. Te kasy powoływali także Rusini i bardzo często mówili, że właśnie zakładają kasę Stefczyka. Także pewne takie szerokie spojrzenie na ludzi z tak zwanego pogranicza, Kresy, prawda, bo to jest, to jest dosyć trudny teren etnicznie, udawało się tutaj Stefczykowi te elementy pogodzić. To jest także człowiek patriota, chociażby z tego względu, że może warto o tym pamiętać. Kasy Stefczyka w dużym stopniu sfinansowały Legiony Piłsudskiego.
W dniu uzyskania niepodległości w Polsce działało ponad dwa i pół tysiąca kas spółdzielczych rozmaitych systemów. Spółdzielczość była więc już zjawiskiem powszechnym. Jednak lata jej największej świetności dopiero miały nadejść. Impulsem rozwoju stała się ustawa o spółdzielniach z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Myślę, że była to świetna ustawa z tego powodu, że największą bolączką, największym mankamentem, jakby pewnym elementem, który utrudniał w ogóle powstawanie tego typu instytucji wcześniej, był brak prawa. Bardzo często różne ustawy właśnie austriackie, niemieckie, rosyjskie bardziej, tak jak mówię, traktowały te podmioty bardziej jako instytucje charytatywne. Tutaj się mówi o Podmiocie prawnym, o podmiocie gospodarującym i mówi się bardzo wyraźnie także o takiej instytucji, która ma przynosić korzyść osobom zrzeszonym. Wyraźnie podkreśla się znaczenie członkostwa w tychże spółdzielniach osób zrzeszonych. Wyraźnie podkreśla się także charakter jakby samopomocowy tych instytucji. To, że one, głównym ich celem jest oczywiście służenie samym członkom.
Franciszek Stefczyk zmarł w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym w Krakowie. Jego pogrzeb odbył się we Lwowie. Ostatnim dziełem życia apostoła oszczędności była formalna konsolidacja kas spółdzielczych. Ostatni referat Stefczyka uznawany jest za jego ideowy testament. Jedna z tez tego dokumentu określa zadania spółdzielczości rolniczej. Uwolnić gospodarstwa drobne i średnie spod zależności od kapitalistycznych pośredników, ulepszyć w nich pracę, wszystkie stosunki gospodarcze i w ogóle stosunki pomiędzy ludźmi oprzeć na zasadach rzetelności, sprawiedliwości, wzajemnej pomocy i solidarności. Przynależność do kas spółdzielczych była w drugiej Rzeczypospolitej zjawiskiem masowym. Książeczki oszczędnościowe, takie jak ta, posiadali nie tylko rolnicy. Kasy zakładane były także w miastach. Bardzo często należeli do nich pracownicy dużych zakładów przemysłowych. Imponująco rozwinął się system edukacji finansowej. Silnymi ośrodkami szkolenia kasjerów i księgowych kas spółdzielczych były Kraków, Wilno i tradycyjnie Lwów. Poziom tych szkoleń był wysoki. W niedalekiej przyszłości, po drugiej wojnie światowej, wielu z tych ludzi bez trudu znajdzie pracę w działach księgowości przedsiębiorstw państwowych. Akcje edukacyjne i informacyjne skierowane były do ogółu społeczeństwa przedwojennej Polski. Korzyści z oszczędzania propagowano między innymi za pomocą takich dowcipnych ulotek.
Ten Bogusiu nie ulubię tego Grosia biegnie. Kto za młodo pracuje, ten prędzej tego głodu.
Można powiedzieć, że na ówczesnej wsi panował duch spółdzielczości.
Potrzeba, raz, że nie było społeczeństwo zdemoralizowane, było wysokie morale, było wysokie e, poczucie na krzywdę ludzką. Ludzie szukali dróg w jakikolwiek sposób, żeby się ratować, a przez, ratowali się poprzez pomoc jeden drugiemu. Były różne formy pomocy. Były pomocy doraźne, były formy pomocy czy pracy y, nawet za darmo, czy przy budowie domów, czy coś innego. A gdy brakło tych środków, w ten czas była jedną, jedyną kasa spółdzielcza, kasa Stefczyka, które w ten czas były kasami z nieograniczoną odpowiedzialnością.
Wybuch drugiej wojny światowej rozpoczął trudny okres w dziejach spółdzielczości w Polsce. Zaczęło się od niemieckich represji wobec polskich działaczy społecznych. Kasy zostały poddane nadzorowi okupacyjnych komisarzy, ale nie to było najważniejszym powodem kryzysu kas spółdzielczych.
W czasie okupacji znaczenie kas spółdzielczych znacznie w społeczeństwie zmalało. Zmalało ze względu na to, że powstała olbrzymia e, inflacja. Praktycznie biorąc, e, było takie nawet e, odgórne zalecenie, ażeby znaczy ci, którzy mają wkłady oszczędności, żeby ich wybrali i żeby odpowiednio ich znaczy zagospodarowali. Kierownictwo ówczesnych kas, znaczy spółdzielczych, zdawało sobie sprawę, nie chciało narażać, znaczy członków na y, pewną utratę tych ciężko uciłanych pieniędzy. Dlatego też znaczenie tych kas spółdzielczych powoli zaczęło maleć.
Kres hitlerowskiej okupacji nie oznaczał końca serii dramatów. Kasy okazały się łakomym kąskiem dla wkraczających do Polski niekarnych oddziałów Armii Czerwonej.
Zaleceniem kierownictwa, znaczy Związku Rewizyjnego, było, ażeby kasy jako przedmioty, czyli kasy żelazne, te, które przechowano i księgi, i y, gotówkę, żeby zostały otwarte. Jak przyjdą, znaczy żołnierze, żeby się nie silili na ich rozbrajanie, najczęściej poprzez postrzelanie zamków i tak dalej. Jedni posłuchali, inni może nie byli na tych naradach, więc nie wiedzieli o tym. Jedni pootwierali te kasy, inni nie pootwierali tych kas. Niektórzy nawet chowali te dokumenty gdzie się tylko dało. Całe kasy były w gnoju zakopywane. No oczywiście w tych kasach już zasady nie było nic, bo mimo tego, że były zamknięte, to już wszystko było wcześniej, znaczy schowane.
Jan Siuta był jednym z lustratorów kas spółdzielczych przy Związku Rewizyjnym we Lwowie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przeniósł się wraz z siedzibą związku do Rzeszowa. Pozostał działaczem spółdzielczości aż do emerytury. Pracował w okresie nieustannego konfliktu spółdzielców z socjalistycznym państwem.
Władzom się nie podobała spółdzielczość, a nie podobała się przede wszystkim samodzielność. Nie podobało się to, że ten duży, duże zaufanie do nas, jako do Związku Rewizyjnego, jako do przedstawicieli, dla tych rewidentów, którzy przychodzili w najtrudniejszych sytuacjach, jakie były, znaczy wówczas na wsi. Mieliśmy duże zaufanie i to się im nie podobało. Zorganizowano naradę, znaczy w Łodzi, i na tej naradzie oświadczono nam, że nasz ruch spółdzielczy zostaje rozwiązany i zlikwidowany. Oczywiście bardzo z tym zaniepokojeni, bo jednakowoż władze, znaczy centralne, wychowały nas, młodych, nie tylko nas, ale z całej Polsce, jako naprawdę entuzjastów tego ruchu. Po przyjeździe, znaczy do swoich siedzib, za dwa czy trzy dni dostaliśmy informację, że jednakowoż władze, znaczy nie zdecydowały się o likwidacji ruchu spółdzielni oszczędnościowo-pożyczkowych i będzie ten ruch dalej, znaczy się rozwijał.
Z wydawanego w tamtych czasach poradnika spółdzielni oszczędnościowo-pożyczkowych można się dowiedzieć, jak wielką popularnością cieszyły się, mimo przeciwności, sopy. W połowie lat sześćdziesiątych liczyły one ponad dwa miliony członków, co odpowiada dwóm trzecim ówczesnej liczby indywidualnych gospodarstw.
Władze państwowe starały się w jakiś sposób uzależnić nas od kapitału państwowego. Chętnie chciano dla kas i banków spółdzielczych dać najrozmaitszego rodzaju kredyty, żeby zwiększyć rzekomą pomoc dla wsi. Oczywiście myśmy, kierownictwo nasze zdawało sobie sprawę z tego, że to będzie uzależnienie od decyzji dalszych. I wiedzieli, jeżeli my weźmiemy te kredyty państwowe, to państwo będzie mogło ingerować w naszą działalność i będzie mogło sterować tak, jak im się podoba. Wobec powyższego naszą dewizą, zasadą centrali było Działać tylko i wyłącznie o własne środki zdobyte. Zakusy na nas zlikwidowania trwały non-stop. Albo z większym, albo z mniejszym powodzeniem. No, w siedemdziesiątym piątym, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Sejm podjął decyzję o likwidacji jednostki nadrzędnej, czyli Centralnego Związku Spółdzielni Oszczędnościowo-Pożyczkowych.